Logos, logos to jest bardzo ważna rzecz. Logos odnosi się do tego, że ten problem, który ty zgłaszasz, no bo mówimy o prezentacji, czyli musieliśmy wcześniej wysłuchać też klienta, czego on potrzebuje i tak dalej. Ja przeszedłem, nie, nie zrobiliśmy teraz badania potrzeb, bo myśmy nie mieli na to czasu, ale przechodzimy teraz do prezentacji, że w momencie, kiedy prezentujemy, to mówisz, że twój problem, drogi kliencie, który jest, jest ogólnie problemem ludzi. W tej branży, w tej sytuacji, w takich czasach, nie? Problem na przykład, wiesz, do dobrania odpowiedniej, to jest do, dokładnie to jest to, z czym się zmagają dzisiaj ludzie. Czyli pokazujesz mu logicznie, że jego wyzwanie, które ma, nie, nie jest dla ciebie żadnym wyzwaniem, albo nie jest dla ciebie żadnym, żadnym, wiesz, jakimś, nie wiem, w tej chwili niesamowitą tajemnicą, tylko po prostu ten problem jest jaki? Standardowy. Rozumiemy? I teraz patrzcie, kiedy omijasz logos, potem jest przechodzisz, klient sobie, patrz, dostaje, opuścił gardę, dostaje fakt niezaprzeczalny, potem ograniczasz jego strach logicznie, pokazując, że to jest to struktura i przechodzisz potem do emocji, gdzie jest patos. I teraz patos polega na czym? Na kierunkowaniu na kogo? Na kogo? Na klienta. O kim teraz gadasz? O nim. Tak? O nim teraz gadasz. Konkretnie o nim. W sensie, jak to teraz będzie u niego wyglądało. I teraz popatrzcie, w jaką konstrukcję teraz przechodzę. Jeżeli będę gadał o nim, to o czym będę teraz mówił? O przyszłości, czyli gdzie wchodzimy w intuicję? Intelekt zaczyna wchodzić w intuicję, więc teraz moje pytanie. Intelekt jest buforem, połączeniem czego? I intuicji, i czego? I instynktu. Intelekt jest buforem, jest przejściem, jest, jest, jest powiedzmy pewną, jest pewną granicą, jakby można powiedzieć, jest takim strefą, rozumiesz, strefą przejścia między właśnie instynktu, którego obezwładniłeś, zneutralizowałeś poprzez intelekt, uruchomienie, ułożenie klienta do wejścia w instynkt. Kiedy gadasz o patosie, to mówisz o tym, jak u niego będzie wyglądało użytkowanie twojego produktu bądź twojej usługi. Zaraz wam podam przykłady. Czyli tu jest wejście w przyszłość. Pokazanie mu, co się wydarzy, bądź przed czym go ochroni użytkowanie twojego produktu bądź twojej usługi, tak jak on już by go co? Miał. I na końcu jest kairos, czyli po grecku wezwanie do akcji, czyli tak zwane próbne co? Próbne zamknięcie, wezwanie do akcji. I teraz ja podaję bardzo często, bardzo często podaję taki przykład, dlatego że uważam, że on jest po prostu yy, genialny i zrobimy sobie też, yy, po trochę tutaj też troszkę sobie poćwiczymy, bo chciałbym na waszych przykładach, żebyście popracować, wybierzemy może dwie, trzy osoby, żeby wam trochę stworzyć taki fajny wy-, przykład wypowiedzi, ale pokażę wam taki przykład, jak mi gościu sprzedawał koszulę.
I ja bardzo często na webinarach o tym pokazuję, dlatego że pokażę wam prostą konstrukcję. Że miałem takiego gościa, którego jeździłem i on do mnie mówi tak: Mateusz, nie wiem czy wiesz, popatrzcie, ale są badania na uniwersytecie, on chyba powiedział to w, w Oksfordzie, autentycznie, że to, jaką posiadasz energię w sobie, jest bardzo związane z sukcesem zawodowym, który masz. I on mówi wprost, że na Oksfordzie udowodnili, że kiedy masz potężną w sobie energię, czyli utrzymuj, i teraz chodziło o coś takiego, że kiedy utrzymujesz w sobie energię, bo energia nam cały czas co się dzieje z nią? Spada, kiedy ją utrzymujesz, to jest to bardzo mocno związane z sukcesem, który osiągasz. Czyli notabene powinieneś mieć rozwiązanie, które po prostu utrzymuje twoją co? Energię. I on mówi, jest to badanie, czytujemy o tym badaniu, mówi tak, większość ludzi, czyli patrz, przeszedł, co przed chwilą zrobił? Eto. I teraz przechodzi do logos. Patrz, większość ludzi w ogóle w Polsce ma taki problem, że patrzcie, oni myślą, że jak tylko dobrze zjedzą, albo pójdą na siłownię, będą dbali o swoje ciało, rozumiesz, i będą dobrze jedli, to że oni będą w stanie utrzymać w potężny sposób swoją energetykę. Tylko problem jest taki, że wszyscy nie zdają sobie sprawy, że największy stopień energii tracisz przez swoje co? Swoje ciało. Dlaczego? I on, i, i, i on teraz powiedział tak, że nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, ale kiedy nosisz koszule, które nie mają, nie są wyprodukowane ze specjalnych, ze specjalnej jakości tam substancji, to one mają to do siebie, że kiedy na przykład teraz prowadzę szkolenie, to pory mi się rozszerzają, no bo co robię? Pocę się, to cały mój organizm zasysa, rozumiesz, ten cały syf z koszul, te, te, te barwniki. I on jak wprowadza te barwniki do mojego organizmu, nawet nie wiedziałem o tym, to mój organizm, żeby nie przyjąć tych barwników, co zaczyna robić? Zaczyna bronić, więc zaczyna co wytwarzać? Energię, pot, który co robi? Wyrzuca ten syf gdzie? Na zewnątrz, zużywając moją bardzo dużą bazę czego mojej? Energii. I on mówi, popatrzcie, że nie zdają sobie ludzie sprawy, to jest powszechny problem w Polsce i w ogóle na świecie, że twoje ciuchy, które nosisz, tak samo kremy, które nakładasz. Rozumiecie, o czym teraz mówię? Kremy, które nakładasz, one mogą nie tylko, że ci pomagać, ale mogą sabotować twój sukces. Dlaczego? Bo jeżeli ja na przykład mam teraz koszulę słabej jakości, to mój organizm będzie ciągle walczył z wyrzuceniem tego syfu, który wciąga. I on powiedział tak, no mnie Mateusz. Czyli co powiedział teraz? Logos. I potem mówi Kairo, mówi do mnie Patos, Mateusz, ale u ciebie tak nie musi być.
Był na twoim szkoleniu?
Sam?
Był na twoim szkoleniu?
Tak. Ale ja wtedy tak mocno o tym nie mówiłem, dlatego że, wiesz, on to też robi naturalnie. Kwestia jest taka, że rzeczywiście to, na tym to polega. Patrzcie, patrzcie, bo wy już kumacie, co się dzieje. Teraz patrzcie, jaka to jest naprawdę siła. I on do mnie mówi później tak, patrz, ale u ciebie tak nie musi być. I on mówi tak, patrzcie, są koszule, patrzcie, czyli teraz do kogo mówi? Do mnie. Są koszule, one kosztują, co prawda muszą kosztować ponad dwieście pięćdziesiąt złotych, Patrz, jakie już jest kotwiczenie. Dlaczego? Najlepiej białe. Dlatego, że w momencie te koszule, które kosztują, które nie da się taniej je wyprodukować, one zawierają co prawda pewne barwniki, inne rzeczy, ale nie tak intensywne, nie tak beznadziejne dla organizmu, że twój organizm po prostu musi zużywać mniej energii na wydalanie tego syfu. One po prostu bardziej dbają o twoją energetykę. I on mówi tak, nie musisz mi ufać. Kup sobie ode mnie. Kup sobie ode mnie jedną koszulę, weź i zrób sobie test. Pochodź sobie w zwykłej koszuli, jak szkolisz, a potem pochodź sobie w mojej. Słuchaj, w mojej. Uwierz mi, że za tydzień będziesz miał całą szafę wypchane moimi koszulami. I teraz patrz, nawet gdyby ta koszula była beznadziejna, czaisz? Ja sam bym se wkręcił jak z tym mikrofonem, że jest dobra. I ja oczywiście mam wszystkie koszule od niego. I te... Tam? To jest moje, bo szyta na miarę. Nie wiem, włoska jakaś, nie wiem, ale to nie ma znaczenia, szyta na miarę. Chodzi o to, że jest moja, nazywa się Sower. <laughs> Nie wiem jaka jest, w sensie on bierze materiały z włoskich tkanin. Tylko o co teraz chodzi? Patrzcie, bardzo ważna rzecz. Po raz kolejny. Patrzcie na konstrukcję. Jest badanie, które udowadnia to i to i to. Co się dzieje? Układa mi co? Pozycję. Że to jego argumentacja będzie jaka? Logiczna. Ludzie mają problem z tym, pomimo że robią to, to i to. Potem odnosi się do mnie, że wiesz, ta energetyka i tak dalej, że ty szkolisz, ty robisz różne rzeczy. Potem sprawdź. Nie będziesz miał nie... I teraz powiedz mi, jak mam nie kupić, jeżeli mnie tylko na to stać? On mi nie mówi, wiesz, Mateusz, dzięki, patrzcie, stary młody by powiedział tak, Mateusz, kup sobie białą koszulę, bo dzięki temu, jak kupisz sobie białą koszulę, będziesz mógł po prostu, nie wiem, częściej występować, bo mniej widać pot i będziesz się po prostu czuł w tym lepiej. Czyli jaki to jest system? C Z K, cecha, zaleta, korzyść. W dupie mam taki system. Nigdy w życiu tak nie będę mówił. Ale teraz zwróć uwagę, Mateusz, są badania na Uniwersytecie w Oksfordzie, niesamowite, potwierdzające, że wpływ twoje, utrzymanie twojej energetyki ma niesamowity wpływ na twój sukces. I teraz widzisz, i problem jest teraz taki, że większość ludzi w Polsce nawet nie wie o tym, że żeby utrzymać energetykę, oni dbają o swoje ciało, o jedzenie i tak dalej, ale największa część energii zużywana jest ich przez, przez ich pory, przez ich ciało. I związane jest to z ciuchami, które noszą i z kosmetykami, które nakładają na siebie. Rozumiecie, co się teraz dzieje? I teraz, co, co się dzieje teraz ze mną? Czym ja jestem teraz zrobiony? Co, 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 co ja, jak ja teraz patrzę na niego? Kto tak mówi? Ekspert. Ja mówię, wiesz, z twoimi ciuchami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że barwniki, które zawiera, patrz, on mi tłumaczy, barwniki, które zawierają ta koszula, one wchłaniane przez organizm, jeszcze patrz, mową ciała, wchłaniane przez organizm, rozumiesz? Wchodzą i twój organizm musi wydalać energię, żeby je wyrzucić wraz z potem, otwiera pory i tak dalej, przez to zużywa bardzo dużo energii. Ale wiesz, powiem ci niesamowite, że nie musi tak być. Wiesz, i teraz mówi tak, dał mi ciała w pysk i mówi tak, nie musicie to boleć.
Wiesz, bo uświadomił mi coś, czego nie było co? Uświadomione. I teraz mówi, zaczynamy mówić, nie musisz tak, dlaczego? Bo istnieją koszule, pak, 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 i ty sobie tylko po prostu sprawdź. I teraz zwróć uwagę jeszcze raz, bo, to, bo, bo zaraz zrobimy sobie test, będziesz, chcę, żebyś na swoim produkcie to zrobił. Jeszcze raz. I sobie zaraz wybierzemy parę osób, że to wymasterujemy wam, tylko jeszcze raz popatrzcie. Fakt jest taki, że badanie pokazuje, że kto z was sprzedaje kosmetyki? Albo zajmuje się kosmetykami? Jest parę osób. To teraz zwróć uwagę, że jak ci teraz podałem wzór na genialną prezentację. Wiesz, są badania pokazujące wprost, że użytkowanie i tak dalej, nie chodzi tylko o twoje piękno, nie chodzi o tamto, ale wpływają na najważniejszą twoją rzecz, czyli energię życiową. I teraz, i teraz widzisz, zrozum, że istnieją, że to nie chodzi o to, że istnieją dobre koszule. Chodzi o to, że istnieją koszule, które ograniczają twój sukces, jakkolwiek to nie brzmi, i które go pielęgnują. Tak samo są kosmetyki, które ograniczają, rozumiesz, ograniczają twój, twoje, twój potencjał poprzez energetykę, czy poprzez w ogóle wpływanie na twój organizm, a są takie, które jeszcze go podnoszą. Czyli używając złych, niedobrych, paskudnych, kompletnie beznadziejnych produktów, nie chodzi o to, że ty tracisz szansę przed zdobyciem czegoś. Chodzi o to, że ty się sam z tej szansy co robisz? Okradasz.